Ej ty!
Czego chcesz?
Chcę cię ostrzec. Idąc dalej wejdziesz na nasze tereny łowieckie.
Na co polujecie?
Głównie na ścierwojady. Da się je zjeść, no i nie trudno je zabić, jeśli wie się, jak to zrobić.
Naprawdę? Macie jakąś specjalną metodę?
Zapytaj mojego kumpla, Draxa. Nikt nie wie więcej o ścierwojadach niż on.
Dlaczego ten teren jest tak niebezpieczny?
Jesteś tu nowy, co? W całej kolonii jest mnóstwo mniej lub bardziej niebezpiecznych miejsc. Ścieżki pomiędzy obozami są dość bezpieczne, ale nawet tam można natknąć się na stado wilków, które będą chciały zjeść cię na kolację. Dlatego lepiej nie ruszać się nigdzie bez odpowiedniego oręża i zbroi.
Skąd mogę wziąć lepsze wyposażenie?
Najbliżej będzie pewnie stary obóz. Idź dalej tą samą ścieżką, na pewno trafisz. Ale lepsze ceny znajdziesz u nas, w nowym obozie. Oczywiście pod warunkiem, że znasz właściwych ludzi. Kiedy trafisz do starego obozu, poszukaj mężczyzny imieniem Mordrag. To jeden z naszych. Za kilka bryłek rudy można u niego kupić wiele wartościowych rzeczy.
Opowiedz mi jeszcze o kolonii.
Jeśli zamierzasz podróżować między obozami, przyda ci się mapa ze wszystkimi ścieżkami i ślepymi zaułkami. Niektóre ścieżki prowadzą do niebezpiecznych kanionów, gdzie można wpaść na istoty, na które lepiej nie wpadać. Pod żadnym pozorem nie włócz się w pobliżu starych ruin. Większość z nich pamięta jeszcze pierwszą wojnę z orkami. Niektóre są nawet pozostałościami po ich osiedlach. Często kręcą się tam orkowie albo...
Gdzie mogę zdobyć jakąś mapę?
Popytaj ludzi w starym obozie. Mieszka tam jeden kartograf. Może udać się gwizdnąć mu jakąś mapę. Przy okazji mógłbyś zwinąć także jedno dla mnie.
Dlaczego? Jego mapy nie są na sprzedaż?
Jeśli stać cię na tak ogromny wydatek.
Dzięki za pomoc.
Tylko nie myśl, że wszyscy tutaj są tacy mili. Niewiele można znaleźć w kieszeniach nowego, ale w kolonii są ludzie, którzy rozłupaliby ci czaszkę za stary kilof.
Będę o tym pamiętał. Widzę, że jesteś myśliwym.
Na to wygląda. Czego chcesz?
Mógłbyś nauczyć mnie polować?
Parę sztuczek mógłbym ci pokazać, ale to będzie kosztować.
Ile dokładnie?
Na początek wystarczy łyk dobrego piwa. Potem zobaczymy.
Cześć, jestem tu nowy.
To świetnie!
Czy to jest stary obóz?
Nie nowy! Stary obóz leży pod mostem.
Czym się tutaj zajmujecie?
A na co ci to wygląda? Pilnujemy mostu! Pilnujemy, żeby żadne paskudztwa nie przedostały się na drugą stronę.
Masz dla mnie jakieś dobre rady?
Tak, nie zapuszczaj się do lasu w pojedynkę. Chyba że jesteś wystarczająco silny, żeby dać sobie radę ze zwierzakami. A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Coś nowego?
Nie, wszystko po staremu.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Ot co? To nie mój problem.
Opowiedz mi o starym obozie.
Powinieneś wierzyć we wszystko.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
samym cały handel ze światem zewnętrznym. Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy.
Ludzie zawsze gadają.
Mamy staruszka w garści.
Czekaj!
Kapujesz? Chleb, mięso, wszystko.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Musisz chłopcy.
W można polegać.
A co z pozostałymi obozami?
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
I znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy.
To nie było zbyt mądre.
No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna.
Inni nie powinni wiedzieć.
Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić.
Ludzie zawsze gadają.
Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać? Dopiero co tu trafiłeś.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Sprawy załatwiało.
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie?
Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego.
Jeśli myślisz takie sprawy załatwiało się inaczej.
Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna.
To się chyba nigdy nie skończy.
Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Czekaj.
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.